Siemanko, tu Radzio, wy jesteście na kanale radzio Flat Out, a ja dzisiaj pokażę Wam drugi odcinek z serii o TCS, więc jesteśmy na obiecanym torze Modlin, ale nie było tak łatwo, więc zobaczcie najpierw to, co się odbyło kilka godzin temu. I teraz nastąpi magia telewizji. Jeżeli to oglądacie, to oznacza, że te wszystkie działania, które będę zaraz robił, mi się udały. Ale po kolei. Wczoraj 13 wpadłem na chwilę, bo miałem do nagrania jeden klip w studiu i chciałem przed dzisiejszymi testami na torze wgrać nowy firmware do kompa, bo rozmawiałem z producentem, że fajniej by było i lepiej on by działał właśnie na tym nowym firmware'ze. Podczas aktualizacji zdarzyło się coś dziwnego, bo wyszedł błąd. Po tym błędzie auto przestało odpalać. W końcu odpaliło, ale na 5 cylindrach. Okazało się, że jedna cewka się z jakiegoś powodu uszkodziła. Tutaj mam pewne podejrzenia, ale je zostawię na koniec mojego wywodu. I niestety później, sprawdzając urządzenie, czy z nim jest wszystko ok, okazało się, że jest ok, ale przy wkładaniu tym oto USB-kiem dotknąłem niechcący do plusa. Jak się możecie domyśleć, urządzenie się całe spaliło, więc no, dosyć gruby mój fuck up. Zobaczcie, tutaj jest spalona ścieżka, tu jest spalony tranzystor. Skończyło się na tym, że musiałem <laughs> odezwać się do producenta. W międzyczasie jakoś musiało mi zalać cylindry. Gdy spróbowałem znowu auto odpalić już na zdrutowanej wiązce z pominięciem urządzenia, no to padły dodatkowe dwie cewki. I teraz o co chodzi z tymi cewkami? Wiecie co, to są te cewki, które tu były, one miały 100 tysięcy przelotu mil. W M3 jest tak, że jest dosyć wysoki czas ładowania, jeżeli chodzi o cranking, czyli kręcenie rozrusznikiem. Dodatkowo komora spalania była mokra i nie wiem, mogę tylko gdybać, że jakoś to wpłynęło na zużycie tych cewek, więc musiałem te trzy cewki skompletować, udało się. Dostałem też o 11 w nocy przesyłką pociągową nowe urządzenie, więc zaraz to wszystko będę montował i jeżeli to się uda, no to kolejne wejście jest z toru Modlin. No właśnie, całe szczęście, że udało to się wszystko wykonać. Główna zasługa w tym producenta, który po prostu mi przesyłką kurierską wysłał urządzenie. Dzięki ja temu mogłem je z rana zamontować, tak jak widzieliście. No i w tym momencie jest już wszystko w porządku. Zanim dojdziemy do tego, który preset będzie właściwy, będę musiał wykonać kilka kółek, tak żeby zobaczyć, na którym mi się najlepiej jeździ. To, co wiem na pewno, że te presety najmocniejsze, one właściwie tak mocno redukują moc, Że ciężko tym 350-konnym samochodem pójść bokiem. Więc wydaje mi się, że w dobrych warunkach przyczepnych, takie jak mamy dzisiaj, to te pierwsze dwa presety w tym wypadku chyba będą za mocne. Będziemy używać jakiegoś trzeciego, czwartego. Zobaczymy w praniu. Zostańcie koniecznie. Dzisiaj na torze Modlin mamy super warunki i to sprowadziło też wiele ciekawych samochodów. Tak naprawdę to jest pierwszy raz, kiedy widzę aż tyle samochodów w tym miejscu. Zobaczcie sami.
Tak! Jest super!
Chciałbym Wam przedstawić Karola, czyli właściciela auta, głównej osoby, która będzie dzisiaj jeździć. Przywitaj się, Karolu.
Cześć, <laughs> to ja.
Cześć, cześć, cześć. I co?
Igor.
Pokażę Ci, jak urządzenie działa, tak żeby było wszystko jasne.
Bardzo chętnie.
Generalnie, tak jak wspominałem wcześniej, to jest potencjometr, którym się steruje siłą urządzenia i dodatkowo dioda, która mówi nam, na którym programie jesteśmy.
No tak. A, czyli kręcimy tym pokrętłem i powoli przeskakujemy, tak, na kolejny jakby program.
Dokładnie tak. I teraz tak, pierwszy program to jest jedno kliknięcie, drugi to dwa i tak dalej, i tak dalej.
A, czyli kliknięcia są, tak?
I teraz ważna rzecz, jeżeli się ustawisz w ten sposób, czyli świeci się na stało, to urządzenie jest zupełnie wyłączone. Czy jeździsz tak, jakby kontroli trakcji nie było.
No to, okej.
Co jest bardzo istotne, tak?
No to teraz mi powiedz, czym się różnią te programy?
No i powoli do tego przechodzimy. Najsilniejsza kontrola trakcji jest na pierwszym programie, tak? Jedno błyśnięcie. No i generalnie im więcej tych błyśnięć, tym kontrola trakcji jest słabsza. I tak naprawdę ja Ci w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć, który program będzie najlepszy, bo musisz to po prostu sam wyczuć.
No tak.
Moim zdaniem...
Czy najwięcej mocy im będzie obcinało na tym pierwszym, bo najbardziej źle.
Dokładnie. Na pierwszym programie nie będziesz w stanie w ogóle pójść bokiem.
Aha. To źle.
Więc mi się No to trochę źle, no.
<laughs> Ja lubię chodzić bokiem.
Mało przyjemnie. No to jak chcesz chodzić bokiem, to wtedy robisz tak.
Nie, aha.
Ale jeżeli chcesz jechać na czas, no to musisz sobie wybrać.
Nie, no.
Moim zdaniem będziemy gdzieś oscylować w okolicy trzeciego, czwartego programu.
No dobra, myślę, że pierwszy dzień, pierwszy moment, robimy testy, zobaczymy, jak będzie, tak?
Więc teraz już wiesz, jak to... Tak. Więc podczas jazdy prosiłbym Cię, żebyś po prostu zmieniał to, tak żeby wyczuć, który Ci będzie najlepszy, bo to nie znaczy, że dla mnie najlepszy będzie dla Ciebie również najlepszym.
Trochę zmęczenia.
Dodatkowa rzecz, jest flat shift, jest launch control, ale do tego przejdziemy, jak będziemy jeździć.
Okej.
Sprawdziłem, działa.
Cześć! Cześć! Robimy relację dla Marcina! Do jego super... Radio, radio i pozdrawiamy panów. Radio Flata!
No ściągnę go, bo to teraz dopiero przyjechał.
Powiedz, jak jest.
Jest bardzo fajnie, poza tym, że Dominika się źle czuje.
Ojej, to jest ważny problem.
<laughs> Zjeżdżamy, bo muszę ją wysadzić z auta, ale jest spoko.
No dobra, to zjeżdżajcie. Okej. Okej. No i właśnie, ten dźwięk, co słyszeliście. <laughs> Powiem szczerze, że zawsze jak słuchałem swoich rajdówek, które miały taki dźwięk, to serce mi podchodziło do gardła, bo to nigdy nie był dobry dźwięk. Ale rzeczywiście no, w tym samochodzie to działa. Dobra, teraz ja jestem w środku. I co, teraz jeździsz na maksa włączonej czy wyłączonej?
No, na maksa włączonej.
Bardzo dobrze.
Tak, pierwszy raz w ogóle takie zrobiłem ustawienie, bo byłem gdzieś na trójce i na czwórce patrzyłem.
Więc wtedy delikatnie chodził bokiem, nie?
Tak, tak, no możemy zobaczyć go teraz, jak jest na maksymalnej kontroli trakcji.
Okej. Śmiało z gazem, śmiało.
Trzyma dobrze tutaj na tym poziomie trakcji jest fajnie, bo też da się poślizgnąć. On dosyć dobrze wyłapuje to, no. Nas. Mamy tu słabą jednak oponę, no. Ale słychać, jak ona pracuje.
Tak, tak, no właśnie to jest dźwięk kontroli. Na szybko.
Trochę da.
Wow!
<laughs> No ale tutaj już... No naprawdę, my mamy średnią mieszankę z przodu, a z tyłu tą drogówkę taką słabą, więc chyba przód też płynie.
I co, odpływa przód?
Tak.
Tu musisz szerzej wchodzić.
To jak ktoś miga, to znaczy, że ona działa wtedy. Tak jak w seryjnym samochodzie, no.
Że pracuje. Ale zauważ, jaki ciekawy jest odgłos przy tym, prawda?
Tak, bo on wycina paliwo, więc będzie ci trochę mniej palił.
Jest. O, super!
<laughs> No to zawsze jakaś oszczędność będzie, nie?
No to zawsze wiesz. Oszczędny samochód, no.
Mniej zużywa opon, mniej będzie palił.
Ekorajdówka tak zwana, tak? Nie wiem, żadnych żartów nie przygotowałem. To wiesz, tak jak w Top Gearze Jeremy Clarkson tam się przygotowuje, no to zawsze coś tam wymyśli, tak?
Już się nagrywa.
A teraz tak, o, wiesz, jak nie z marszu, to zaczepiasz kamerą, to co ja ci powiem.
No dobra.
Dobra, także
Powiedz mi, bo jesteśmy po pierwszych jazdach, jak ty to widzisz? Jakie jest twoje zdanie?
moje zdanie jest takie, że pierwszy raz jeżdżę na takich oponach, <laughs> więc no, jest trochę...
Tak, bo ja wspominałem o tym wcześniej, ale mamy bardzo niekomfortowy setup oponiarski, bo z przodu jest Slick Extrema, który trzyma dosyć fajnie, natomiast z tyłu jest zwykła jakaś drogowa opona, która trzyma troszkę gorzej, więc no tutaj ta kontrola trakcji też musi więcej robić.
<laughs> Tak, więc no kontrola... Może się wykazać kontrola trakcji dzięki temu, prawda? Więc no nie mam jeszcze porównania, jakby to było między półslikiem a taką drogówką byle jaką. Ale jest ciekawie, no bo nawet na tym najmocniejszym ustawieniu, prawda, jest tak, że da się poślizgnąć, tak?
Mhm.
Więc nie masz tak, że masz zamulone auto, które tak jest jak drogowe auto, prawda?
No właśnie, no bo rozmawialiśmy o tym wcześniej, że to działa zupełnie inaczej niż taka kontrola z seryjnego samochodu, kiedy dostajesz z muła i <laughs> ciężko jest później się wykopać z tego zmuła.
Mhm. No jest tak, wiesz, że jak jesteś kierowcą, który już trochę pojeździł, to tak jakby, no wchodząc w ten zakręt, jak mocno przesadzisz, no to ona cię wyrzuci nawet na największym poziomie, ale masz dużo czasu tam do zebrania się. Jeśli będziesz dalej tam pedałował czy coś, no to może i to źle skończyć, nie wiem, no ale no chyba że już jesteś poza drogą w ogóle, <laughs> prawda, gdzieś tam. Ale generalnie jest dużo czasu, żeby się odratować, czy tam coś. No, jest tak, że no nawet w sumie, wiesz, jak widziałem, że coś się dzieje, no to od razu robiłem tak, że odejmowałem gaz, prawda, od razu kontrowałem, także no nie dopuściłem do czegoś takiego.
To był czas jeszcze.
Że na tym trzecim, czwartym poziomie miałem tak, tylko nie wiem, czy to jest do końca wina już, że czy trakcji, czy moich umiejętności, czy tej opony słabej, która po paru kółkach już w ogóle nie kleiła z tyłu, prawda, no i wiesz, mi się odklejał ten tył przy dohamowaniu, to...
<laughs> Miała dosyć. Wiesz, no akurat na dohamowaniu to urządzenie w ogóle nie działa, bo one działa w momencie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy naciskasz gaz. Więc w momencie, kiedy cię tam sponiewiera gdzieś na dohamowaniu, no to nie to.
Aha, czyli jak tyłek mi odlatuje, no to ono wtedy nie pracuje, ono bardziej...
Nie, słuchaj, one pracuje w momencie, kiedy masz na przykład wyjście z zakrętu albo jesteś w środku zakrętu i po prostu wciskasz gaz. I wtedy słyszysz, jak one wycina paliwo.
Tak, tak. No tak, tak, no bo ESP tu nie mamy, mamy kontrolę trakcji.
Nie, to jest kontrola trakcji, więc to jest zupełnie co innego niż ESP.
<laughs> Dobrze, to przepraszam, troszeczkę nie doczytałem, nie chciałem się tego twojego poprzedniego odcinku oglądać.
Bo był taki trochę...
Dziękuję, dziękuję. Widzicie, tak jest. Dziękuję, że chociaż wy oglądacie.
No za bardzo techniczny, ja tylko jeżdżę.
<laughs> Przejdźmy do tego, co Cię interesowało najbardziej, czyli Launch Control i Flat Shift.
No.
Zaczniemy od Launch Control, pokażę Ci, na jakiej zasadzie działa. Generalnie zasada jest bardzo prosta, bo
Już tutaj oszukujesz widzów, że tutaj musi być launch control jak dla starych dziadów, jak widzisz.
procedura startowa, no!
<laughs> No dobra, procedura musi być, no.
Smażenie laka, a właściwie brak smażenia laka.
Procedura musi być, za mocne auto jak dla takiego jak ja. <laughs> No.
Tak czy inaczej, procedura działa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy prędkość 0 i wciśnięte sprzęgło.
Dobra.
Bieg nie ma znaczenia, czy mamy wrzucony, czy nie. Po prostu wciskamy gaz do końca i ruszamy. I tak działa.
Szarpnęło. Szarpnęło kamerą tak, że... <laughs> No ale taki samochód.
Cóż zrobić, no. Trochę szarpnęło. Natomiast flat shift działa w ten sposób, że w momencie, kiedy wciskamy sprzęgło, a możemy mieć wtedy wciśnięty gaz do końca, odcina nam paliwo. Na razie pokażę to jadąc powoli. Mam teraz wciśnięty gaz i wciskam sprzęgło. Zobaczcie, co się dzieje. I teraz tak.
Czy możesz na tym zmienić, tak?
Tak, i teraz będę zmieniał bieg z gazem w podłodze.
Może...
No dobra, to teraz zrobimy setup podwójny, combo, czyli i kontrola, i launch control, i flat shift, czyli ruszamy.
O.
Cały czas mam gaz w podłodze. Zobacz.
Fajnie.
Czaisz? Widziałeś?
Podoba mi się. Podoba mi się, no.
Podoba ci się? Czyli jeszcze raz.
Kurde, to
Gaz w podłodze.
jak skrzynia z głowa za...
Jeden pedał mniej do obsługiwania.
Tak. Ej. A flat shift cały czas jest, prawda?
Tak.
Po prostu mogę go sobie użyć albo nie, prawda?
Tak, możesz sobie zmieniać tym, bądź nie, to na nic nie wpływa.
Wow.
Cały czas w podłodze.
No tak, ale właśnie wiesz, to jest jakiś tam ułamek sekundy, jest zawsze, prawda?
Nie no, masz, wiesz, no po prostu tu masz wklepane i tylko pak, pak.
Nic to nie robi dla auta, jak tak będę?
Nie, no bo on, to tak jakbyś puścił gaz. On po prostu od... To nawet czułeś, że nie było żadnego szarpnięcia.
No tak, tak.
Trochę przy tym launch control, jak tam złapało przyczepność, trochę było, ale on i tak zajebiście ruszał, nie?
No dobra, a launch control też jest zawsze, tak?
Tak.
Ja normalnie jak będę ruszał, to on też będzie się chyba trochę uruchamiał, czy nie?
Tylko jak masz gaz w podłodze.
No bo ja też... A, no tak, tak, no bo normalnie mam sprzęgło i zamieniam na gaz, tak? A tak mogę mieć to i to i puścić. Faska. Podoba mi się.
Dobra, tu mamy.
No to twoja przyklejka chyba będzie.
O, słabo będzie.
Tutaj się doklejasz do wewnętrznej mocno, prostujesz. Tu apex, szeroko, szeroko, szeroko. I tutaj późno wchodzisz, nie? Tak jak teraz. Robisz sobie szeroki zakręt, wypuszczasz go. Musisz się przykleić. Tu szeroko, szeroko. I tu też przy samej tej krawędzi hamujesz. Tu go zaczepiasz. Tu późno wchodzisz. Tu trzeba szeroko wypuścić, bo inaczej pójdzie w dół. Tu też szeroko, szeroko. Przyklejamy się, przyklejamy. I dopiero gaz. Kurde, straszne są te opony z tyłu.
Ja mówiłem ci.
A ta kontrola trakcji daje jeszcze poczucie, że jest przyczepność.
No chyba nie ma sensu
No nie ma, wiesz, lepiej podciągnąć
tu.
Tu bardzo szeroko, widzisz? Hamuję tu dopiero. Dopiero jak czuję, że prędkość jest dobra, zobacz, dużo szybciej jest.
No to co, tutaj targi się brałem nie korzysta, no może to, no.
Tak.
Wiesz, on ma też ciężki przód, lekko tył, prawda? Jeszcze z taką oponą. Kurde, brzucha. A jak hamulec?
Dobrze.
Ja się zastanawiam, ile tu jeszcze klocka zostało.
I masz różnicę bez kontroli trakcji. No. Jestem świeżo po przejeździe M3 i warto by było przekazać Wam moje spostrzeżenia i powiem Wam, że te urządzenie robi magię. Mamy bardzo dziwny <laughs> setup oponiarski na dzisiaj, bo z przodu jest Extreme, z tyłu jest zwykła cywilna i to średniej jakości opona.
Więc jest takie poczucie, że rzeczywiście na wyjściu zakrętu możemy trzymać gaz w podłodze i auto się fantastycznie napędza, skręca dokładnie tam, gdzie chcemy. Natomiast problem jest spory, jeżeli chcemy go gdzieś tam poprzerzucać z masy, bo po prostu ten tył się odkleja. I teraz niestety tak, dzisiaj było na tyle dużo samochodów, poza tym był jakiś tam rozgardiaż na torze, bo jakieś auto się troszkę zepsuło, więc nie dało się zrobić takich pomiarów czasowych, jakbym sobie życzył. O, słyszycie kontrolę trakcji właśnie. Więc ciężko mi powiedzieć w liczbach, czy jest lepiej o ileś procent, czy jest gorzej. Musicie zaufać mojemu odczuciu i ja mogę pod tym się <laughs> podpisać krwią. Tak, to urządzenie zdecydowanie przyspiesza. Ja z mojej strony rzeczywiście mogę zarekomendować, tym bardziej, że bardzo przyjemna jest obsługa kliencka, no bo ja z własnej głupoty upaliłem to urządzenie, tak jak widzieliście. Dostałem drugie w zamian i to w kilka godzin zostało wysłane pociągiem. Wydaje mi się, że samo urządzenie wymaga minimalnego dopracowania. Mam na myśli tutaj wtyczki, ewentualnie tak rozwiązanie problemu, by nawet taka osoba, która zrobi taką głupotę jak ja, po prostu tego urządzenia nie uwaliła. Ja już dzisiaj będę kończył mój wywód. Mam nadzieję, że ten materiał będzie do obejrzenia, mimo że zaplanowałem sobie, żeby on wyglądał zupełnie inaczej. To co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!